A więc proszę bardzo, jak ślimaki się nocą zachowują. Ja tutaj nagrywam z lampą błyskową. Ale tak rzeczywiście jest noc. Wiecie? Także tak się zachowują moje ślimaki. Niewiele widać, ponieważ tu nagrywam przy lampie błyskowej. Tak się zachowują. Tam są jajka ślimaków. 2 tygodnie czekam na te wyklucie i nie mogę się doczekać, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. No, tak wyglądają ślimaki. Nocą. Proszę bardzo. Dobrze, do następnego wideo.